Naukowa sieć informacyjna po raz trzeci organizuje Science Week. Science Week 2025 to znowu przestrzeń, w której chcemy z jednej strony zapoznać naukowców z narzędziami, które służą do tego, żeby naukę budować, a jednocześnie wprowadzić ich w arkana różnych procedur i procesów związanych z funkcjonowaniem naukowca w ramach Szkoły głównego Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. W tym roku poza prezentacjami przygotowaliśmy nowy element. Są to warsztaty. Warsztaty z najróżniejszych tematów, ale część z nich dotyczy zastosowań sztucznej inteligencji. I te warsztaty cieszyły się bardzo dużą popularnością. Mamy wypełnione miejsca po ostatnie krzesło. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy że uczestniczą w tych wydarzeniach, zarówno w warsztatach, jak i w prezentacjach, uznają je za bardzo przydatne w swojej działalności naukowej. Także kolejna edycja Science Week znowu okaże się miejscem, w której naukowcy znajdują inspiracje, znajdują nowe kontakty, znajdują nową wiedzę potrzebną do ich codziennej pracy naukowej. Świętujemy Science Week oczywiście, a tak naprawdę jego początek Dosłownie chwilę temu rozpoczęliśmy, właśnie pierwszy wykład e, ma miejsce. Mam wrażenie, że na sali mieliśmy takie poczucie, że to jest wydarzenie, które się wpisuje w rzeczywistość z GGW i to jest ogromnie ważne, bo świadczy o jego wartości. Choć nie, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, zobaczymy w czwartek, jak to się wydarzy. I sądzę, że istotne jest też to, co sobie powiedzieliśmy, że ta przerwa, te, te, ten tydzień, w którym nie uczymy, a już egzaminowaliśmy studentów, jest dobrym momentem, nie tylko, żeby podnieść swoje kwalifikacje ale też taką odrobiną refleksji, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy jako naukowcy, czy publikowanie to jest istota, jedyna rzecz, dla której jesteśmy stworzeni i sądzę, że to jest potrzebny czas dla, dla nas wszystkich i indywidualnie także w rozważaniach o tym, co robimy, gdzie pracujemy, a Science Week na pewno pomoże odpowiedzieć na pytanie, jak efektywniej możemy pracować. I zobaczymy. Trzymamy kciuki, żeby to wydarzenie pięknie się rozwinęło.